No, nie ma szału, zima. W sumie to jesień formalnie, ale zresztą co ja Wam będę mówił? No, jest paskudnie, zimno, mokro, do spania jest człowiek, ale zamiast ogłosić abdykację i upadłość, uznałem, że przetestuję sobie rower elektryczny. Elektrycznego gravela, a konkretnie to model Fiido E-Gravel C21, który sobie tam stoi obok i który razem ze mną udowodni, że na rowerze można jeździć w każdą pogodę. No można, wiadomo, że można. To czy jest to rozsądne, to już jednak inna sprawa. Dzień dobry bardzo. Słuchajcie, zanim przejdziemy do części właściwej, w której opowiem, co potrafi Fiido E-Gravel C21, który sobie, jak już wspomniałem wcześniej, stoi tu ze mną w dziczy, to najpierw ciekawostka. Z rowerami kupowanymi online jest tak, że w 90% przychodzą do człowieka w stanie do złożenia. Ot trzeba przykręcić kierownicę i siodło, założyć przednie koło, podpiąć kabelki. Nie inaczej jest w przypadku tego roweru, to i owo trzeba sobie pomontować, co zajmuje, ja wiem, z 20 minut, no pół godzinki powiedzmy. Odkręcamy co trzeba, podpinamy kabelki i możemy jeździć. I to jest ok w sumie. I ok jest też to, a nawet bardzo ok, że producent dorzuca do roweru narzędzia do jego złożenia. Serio, w kartonie obok ładowarki znajdziemy klucze, śrubokręt i takie tam miłe dodatki jak oświetlenie rowerowe czy błotniki, a nawet trytki, tam te opaski zaciskowe czegoś tak. A wszystko to w całkiem przyjemnej dla oka styropianowej wytłoczce. Nie są to rzecz jasna graty, które przydadzą się później rowerowemu mechanikowi, ale jako dodatek do roweru, jako szpej pomocny w jego złożeniu, bajka, genialna sprawa. Fiido E-Gravel C21 wygląda doskonale po prostu. Rower prezentuje się bajecznie dobrze za sprawą pewnej dbałości. To jak Sella od Mazim e-Bikes, taki SUV, który testowałem latem. Wyglądał super, bo miał obłędny lakier. Tak C21 broni się ogólną estetyką. Rower wygląda jak coś, co spokojnie mógłby pokazać, nie wiem, Octane One na przykład, który też ma w portfolio gravela z flatbarem, a przynajmniej miał. Flatbarem, czyli wiecie, prostą kierownicą, a nie barankiem. Mamy tu bardzo ładny, taki matowy, satynowy lakier, cudnie wyugadzone spoiny, tam gdzie oko sięga i to Wam Kamil pokaże na zbliżeniach, głównie przy sztycy, główce ramy, tam jest pięknie. Do tego ładny mostek z dziurą na jednostkę centralną, komputer montowany w tym mostku, co jest w ogóle <laughs> genialnie pomyślane. No, estetykę podkreślają jeszcze opony, mamy CST Tyrant z brązowym, beżowym bokiem takim. Stylowe, takie dzisiejsze, takie jak to gravelowcy lubią. No, jest ładnie. Nawet mostek, o którym też wspominałem, nie ma taką klapkę, pod którą chowane są śruby i podkładeczki, i logo producenta jest tak ładnie wytłoczone na aluminiowej ramie. No postarali się. Ale estetyka sama nie pojedzie, prawda? Więc co mamy na pokładzie? Rower stoi na dużej korbie, bo 52 zęby od ProWheel, którą zestawiono z dziewięciorzędową kasetą 1132T. Gdyby to był klasyczny rower, a nie elektryk, to uznałbym, że to średni pomysł i bardziej uniwersalna byłaby korba 40, Ale to takie moje pomysły. Fajnie, że korba jest sztywniutka, bo na wkręcanych miskach suportu, co nie jest takie oczywiste w półce cenowej, w której znajduje się C21. Idziemy dalej. Za zmianę przełożeń odpowiada przerzutka L2, L2, jakoś tak, i klamka tej samej marki. No, marka egzotyczna na naszym rynku, której nie ma się co bać. O czym jeszcze wspomnę. Koła to raczej standardowe obręcze, solidne i wytrzymałe, a hamulce to hydrauliczne Tektro HD M275, które są trochę lepsze niż MT200 od Shimano. Montaż do ramy na postmount, jakby kto pytał. Co jeszcze? Całkiem ogarnięta kablologia, jak na elektryka, płaska kierownica z budżetowymi, ale wygodnymi gripami, bo C21 to gravel z flatbarem. Prześwit na opony taki, że 45C spokojnie wejdą, a założone Tirenty mają 40, więc jest tak uniwersalnie, powiedziałbym. I bardzo wygodne siodło Velo. Kanapa miękka, ale super wygodna. No i podpórka. Jak ktoś lubi podpórkę, to to jest podpórka. Dobra, co z wymiarem e-bike'owym? Poprawnie, dobrze, solidnie. Solidnie to właściwe określenie. Mamy tu baterię wpuszczoną w ramę o pojemności nieco ponad 208 Wh, silnik w tylnej piaście o mocy 250 W, czyli klasyka. Do tego jednostka centralna z wyświetlaczem LCD o przekątnej 2,4 cala, z ładnym wyświetlaczem jasnym i kolorowym oraz manetką pozwalającą na zmianę trybu wspomagania, włączenie oświetlenia czy odpalenie sygnału dźwiękowego. Trybów wspomagania jest 5: Eco, Normal, Sport, Turbo i Turbo Plus. Na Eco można przejechać rzekomo do 100 km na jednym ładowaniu. Plusem specyfikacji jest też czujnik momentu obrotowego, który analizuje sobie, jak pedałujemy i robi co może, by płynnie nas w jeździe wspomagać. Przednia lampka jest zasilana z baterii roweru i to jest spoko. Tylna zaś ładowana jest przez USB-C. Dodam, że rower spełnia normę IP54, czyli deszcz mu krzywdy nie zrobi, ale podczas ulewy lepiej jechać do roboty tramwajem, autobusem czy, nie wiem, metrem albo samochodem, jak ktoś ma. Zaznaczę jednak, że IP54 swoje, a rower przetrwał nasze jeżdżenie w takich warunkach, jak widzicie, i te opady nie zrobiły na nim większego wrażenia. Cóż, no, port ładowania jest w okolicach suportu, a udźwig roweru to 120 kg. Elektrycznym serduszkiem jest centralka z wyświetlaczem, ale na uwagę zasługuje też fakt, że rowerem możemy sobie zarządzać z poziomu aplikacji. Nie jest to jeszcze ten poziom, co w, nie wiem, w rowerach z silnikami marki Bosch, ale i tak jest spoko. Wrażenia są tu zbliżone do rozwiązań Bafanga i to jest ok. Wystarczy rower włączyć, znaczy włączyć prąd z baterii przyciskiem w okolicach suportu, a potem możemy sobie rower odblokować w aplikacji, sprawdzić jego lokalizację, czy odpalić sobie ekran komputera, gdzie widzimy przejechany dystans, prędkość i takie tam informacje. A w aplikacji znajdziemy też możliwość zablokowania włączenia roweru z jednostki centralnej. Fajny patent, fajne zabezpieczenie antykradzieżowe. Dobrze, drogie panie i drogie nie panie, jak to jeździ? Bardzo dobrze. Po pierwsze, nie jeździ jak elektryk, a na pewno nie jak jeżdżą tańsze elektryki, które są ociężałe i niegramotne, bo źle wyważone i Nie, tam, nieważne, nie jeździ jak tani elektryk. Przykład mam, taki Eleglide Airglide, którego kiedyś testowałem, sprawił na mnie dobre wrażenie, a jeździ znacznie, znacznie gorzej niż E21, w którym to wrażenie ociężałości w ogóle nie występuje. Rower składa się, jakby był czymś między rowerem fitness a gravelem, jest dynamiczny, zwrotny, nie jest wozem drabiniastym do wożenia człowieka do roboty. No, może służyć jako rower do pracy, oczywiście, że tak, i rower do miasta, możemy tu wrzucić bagażnik i heja. Wracając, porównałbym wrażenia z jazdy na C21 do wrażeń z jazdy na Octane One Grid z flatbarem, bo kiedyś na nim troszeczkę jeździłem. Odczucia mam bardzo podobne. Osobiście wymieniłbym mu opony i wrzucił coś o szerokości 45C, bo wideł i trójkąt spokojnie na taką szerokość pozwolą, a to dodałoby więcej komfortu na nierównościach i w delikatnym leśnym terenie, po którym ten rower potrafi pomykać. Co jeszcze? Pozycja. Pozycja nie jest, jest taka semi-sportowa, nie jest super sportowa, nie musimy się zginać w pół, ale w kapeluszu i na wyprostowanego też nie pojeździmy. Pod kątem tej dynamiki aż mnie dziwi dobranie tak szerokiego i wygodnego siodła, niemniej nie będę tego krytykował, dlatego że jest to szerokie i bardzo wygodne siodło. Zaskakująco dobrze pracuje też manetka i przerzutka marki L2. Drugi raz mam styczność z tym napędem, z tym brandem w ogóle. Za pierwszym razem u znajomego, który sobie szosę budował na jakiejś tam ich grupie i było średnio, a tu jest bardzo, bardzo ok. Napęd 1 na 9 sprawdza się świetnie w elektryku tego typu, a zmiana biegów przebiega płynnie i szybko. Wrażenia precyzji i skuteczności zmiany przełożeń są porównywalne do tego, jak działa na przykład taki MicroShift Advent, który, co jest zaskakujące, naprawdę jakoś wyraźnie nie odstaje od Shimano Deore, przynajmniej dopóki wszystko jest dobrze wyregulowane. No i czas na kwestie elektryczne. Korzystanie z wyświetlacza komputerka sterującego całą elektroniką to czysta przyjemność. Widzimy na nim choćby przejechany dystans, aktualną prędkość, wybrany tryb wspomagania, średnią i maksymalną prędkość. System działa szybko i sprawnie, tak z manetki, jak i za pomocą przycisków pod wyświetlaczem. Nie mamy tu super feature'ów jak nawigacja, ale odpalimy sobie oświetlenie w łatwy sposób, a nawet zatrąbimy na kogoś, jak ktoś nas rozdrażni i będzie trzeba na niego zatrąbić. Ta przyjemna dynamika prowadzenia C21 fajnie koresponduje z elektrycznym serduszkiem roweru i silnikiem w tylnej piaście. Ja wiem, że wyjadacze wolą silniki centralne, ale silnik w piaście, który zmienia trochę charakterystykę jazdy roweru, świetnie sprawdza się w lżejszych modelach, jak właśnie C21, który waży nieco ponad 17 kg. Osobiście jestem pod wrażeniem tego, jak zbiera się ten rower. W trybie Turbo Plus osiągamy maksymalną prędkość wspomagania, czyli tamte 25 km na godzinę momentalnie, a w trybie Normal szybko, ale płynniej i przewidywalniej. To świadczy o dwóch rzeczach. Po pierwsze, tryby jazdy mają przełożenie nie tylko na zasięg, a po drugie, system dobrze ogarnia to, jak chcemy jechać, w czym pomocny jest czujnik momentu obrotowego. Rzecz mierzy, jak pedałujemy i pomaga w optymalnej dystrybucji mocy, by było przyjemnie i płynnie.
Najważniejsze jednak w tych wrażeniach elektrycznie wspomaganej jazdy jest to, że w niczym nie wpływa ona na zwrotność roweru czy jego dynamiczną dość charakterystykę. To może być idealny elektryk dla wszystkich dawniej jeżdżących na ostrych kołach, którzy, nie wiem, postarzali się i zmienili nawyki i założyli rodziny. Albo dla wszystkich fanów graveli, którzy chcą z jazdy mieć więcej frajdy, a mniej męczarni. Co z zasięgiem? Nie sprawdziłem, czy rower przejedzie w trybie eko do 100 km na pełnym naładowaniu, jak to możemy wyczytać w specyfikacji, ale dokonałem pewnych własnych pomiarów. W najmocniejszym trybie Turbo Plus wykręciłem 20 km, trochę ponad, podczas jednej przebieżki. A pamiętajmy, że jestem gruby, bo zimą ważę między 8,8 a 90 kg. Tak od listopada mi wpada 5,7 bonusowych kilogramów i zostają ze mną do kwietnia. A dwa, jest zimno. Testowałem rower w temperaturach w okolicach 3 stopni Celsjusza, więc umówmy się, w warunkach niesprzyjających elektrykom wszelkiej maści. Na bazie moich doświadczeń i osiągów obstawiam, że latem w trybie eko mógłbym zbliżyć się do 60, może 70 km, jak już będę schudnięty po zimie, co sprawia, że ktoś lżejszy mógłby jeszcze kilka kilometrów urwać. Jest więc bardzo ok. Na koniec trochę o... zimno strasznie. Na koniec trochę o wadach, bo nie ma rzeczy bez wad, prawda? I co mi tu nie pasuje, czego zabrakło? Szkoda, że postawiono na aluminiowy widelec, bo karbonowy lepiej by tłumił drgania i podniósłby troszeczkę komfort jazdy. Poza tym chwalę sobie zmianę biegów w przerzutce i manetce L2, ale działa ona jednostronnie. Czy oba cięgna ciągną się tylko do przodu, nie można sobie zmieniać biegów naprzemiennie, a to jest wygodne. Co jeszcze? Montaż bagażnika, takiego uniwersalnego, coś tam z rozstawem gwintów jest porobione, że mój uniwersalny bagażnik, który montowałem do wszystkich swoich graveli, tutaj nie pasuje. Może to jest wina bagażnika, nie wiem, ale zaznaczam. I zaślepka portu ładowania. Samego umiejscowienie jest spoko, ale mam pewne obawy, że gumowa zaślepka może poddać się po pewnym czasie, co zresztą jest domeną w sumie wszystkich elektryków. Tu wadą będzie też niestety zintegrowana bateria. Rower wygląda cudnie, ale baterii nie wyciągniemy, a to sprawia, że przechowanie go zimą w zimnym garażu jest średnim pomysłem. Ale coś za coś, nie? Estetyka, a jakaś taka wygoda i wygoda przechowywania. I to tyle z wad. Tyle jeśli chodzi o wady. Może się nie wyzłośliwiam, ale w tych pieniądzach estetyka i wrażenia z jazdy są takimi zaletami, że potencjalne wady bledną i nie ma sensu ich na siłę wyszukiwać. Gdyby rower kosztował powiedzmy z 10 tysięcy, to bym się wyzłośliwiał, ale przy aktualnej cenie nie mam zamiaru. Jakoś mi się tak w tym roku udało żyć z elektrykami, że miałem na testach same naprawdę dobre modele. Rowery, w których nie musiałem szukać zalet, które po prostu się broniły i Fiido E-Gravel C21 doskonale mi ten rok zamknie, nie psując tej dobrej passy. C21 jest rowerem bardzo ładnym, zwrotnym i dynamicznym i przemyślanym. Ma pewne wady, zwłaszcza dla tych szukających roweru na dojazdy do pracy, ale koniec końców jest elektrykiem świetnie przemyślanym i w niszy, w którą celuje, powinien odnajdywać się rewelacyjnie. Wiecie, mamy tu lekki rower o naprawdę niezłym zasięgu i świetnej dynamice, który dzielnie Da sobie radę w mieście i na leśnych ścieżkach, a jak weźmiemy go na dłuższą jazdę i się nam wyładuje, to jazda na rowerze ważącym 17 kg jest znacznie mniej męcząca niż na rowerze ważącym 25 kg. Serio, mój mieszczuch waży 16 kg i jest wozem drabiniastym, więc mi to porównanie jakoś tak w sensie, to mi pokazuje, jak zwrotny jest C21, no jak go zostawię z takim mieszczuchem. To taki trochę elektryczny funbike, którym chce się pośmigać tu i tam i to jest super. Innymi słowy, polecam serdecznie, ale tym, którzy wiedzą, czego chcą. Zmierzam do tego, że szukając roweru na dojazdy do pracy i na zakupy, pewnie da się znaleźć coś tańszego i wygodniejszego. Coś, na czym można jeździć w kapeluszu jak pan. Jeśli jednak ktoś lubi jeździć na rowerze i szuka elektryka, który uprzyjemni dojazdy do roboty i pomoże szybko wyskoczyć do sklepu, a obok tego będzie zabierany w las, do parku, na weekendowy wypad wokół komina, no to C21 sprawdzi się tutaj doskonale. Ten rower trzeba traktować właśnie jako gravela, który jest do wszystkiego, bo można go pod pewnymi względami nagiąć do swoich potrzeb. Od elektryk dla tych, którzy uwielbiają jeździć na rowerze i nie traktują roweru jedynie jako, wiecie, środka transportu. Myślę, że dobrze to określam, że trafnie oddaje to grupę potencjalnych odbiorców, którzy z C21 będą turbo zadowoleni. A i prawie zapomniałem, rower można kupić ze strony Fiido, gdzie stoi za mniej więcej 4,5 tysiąca złotych. Jak ostatnio sprawdziłem z okazji tych tam czarnopiątkowych promocji, także na Allegro i w polskich sklepach.